Do Walencji dopłynęliśmy o ósmej rano i zaraz po śniadaniu postanowiliśmy się wybrać do oceanarium, które było dosyć blisko portu. Wystarczyło wziąć autobus, zwykły miejski, i dojechaliśmy tam w ciągu dziesięciu minut. Oprócz oceanarium w cenie biletu można było kupić też bilet do Centrum Nauki. Inni skorzystaliśmy z tej promocji, kupując bilet do jednego i drugiego muzeum równocześnie. Meduzy są bardzo ciekawe, ponieważ trudno je hodować, a w tym muzeum oceanarium moglibyśmy prześledzić proces od początku do końca, czyli do śmierci meduz. Oceanarium w Walencji jest największym oceanarium w Europie. Oceanarium zajmuje powierzchnię jedenastu hektarów i oprócz zwierząt morskich znajdują się tu także żółwie lądowe, ptaki, aligatory. W ramach działalności naukowo-badawczej obiekt prowadzi także ośrodek ratunkowy dla żółwi morskich. Oczywiście największą atrakcją są olbrzymie akwaria i panoramiczne szyby, przez które można podziwiać żółwie morskie, rekiny. Bardzo ciekawym pomysłem jest tunel podwodny. Przechodzi się, a nad nami pływają rekiny, ryby, żółwie. Tutaj jest nurek, który za pomocą odkurzacza czyści nieczystości w basenie. W części akwarium widzę jest też posadzony las namorzynowy. Bardzo ciekawa roślina, żyjąca w słonej wodzie, potrafiąca filtrować i pobierać pożywienie z morza. Te panoramiczne, olbrzymie akwaria są wspaniałe. Człowiek czuje się, jakby był pod wodą, oglądając płaszczki, rekiny i inne stworzenia podmorskie.
Chodząc z jednego akwarium do innych budynków, można zobaczyć po drodze żółwie olbrzymie oraz porównać się z płetwalem błękitnym, jak on jest duży w porównaniu ze zwykłym człowiekiem. Żona i syn stoją przy nim. Akwaria rekiny i tutaj ludzi jest najwięcej, ponieważ jest to ryba, którą ludzie są najbardziej zainteresowani, chcą ją zobaczyć, jak wygląda, czy będzie atakować inne ryby, jak szybko pływa. I przechodząc do następnego akwarium, znowu krokodyl. Przechodzimy teraz do akwarium, które się znajduje pod y, powierzchnią ziemi i to jest akwarium arktyczne, gdzie będziemy oglądać białuchy i morsy. Kilka razy w ciągu dnia są pokazy w delfinarium. Oczywiście musieliśmy też zobaczyć taki pokaz.
¿Has visto? Parece que lo que le ha llevado...
W ramach jednego wspólnego biletu idziemy teraz do Muzeum Nauki. To jest równie interesujące, może dla mnie nawet bardziej interesujące niż akwarium. Architektura tych budynków jest wspaniała i bardzo ciekawa. Mnie kojarzy się z olbrzymimi szkieletami jakichś olbrzymich istot. Tak jak tutaj te szkielety dinozaurów, tak jest to olbrzymi budynek szkieletor. Bardzo lubię takie muzea. Szkoda, że tylko w Warszawie jest takie ładne Muzeum Centrum Kopernika. W Krakowie też by się przydało. Tutaj są nie tylko techniczne rzeczy, ale rzeczy z biologii, równocześnie pokazujące i biologię, i naukę, chemię, technikę, medycynę, wszystko pod jednym dachem. D N A pokazane jest w różny sposób jako jeden z najważniejszych związków chemicznych w przyrodzie. Uwielbiam takie zabawy w piasku. Tutaj jest pokazane, jak tworzą się mapy i poziomice. Przesypując piasek, tworząc góry, widzimy, że góry mają różne kolory w zależności od wysokości. Czym bardziej ciemny kolor brązowy, tym wyższe góry. Czym większa, większy dołek, tym jest bardziej niebiesko lub granatowo. I widać też linie, poziomice, które wyznaczają równą, y, wysokość względem poziomu morza albo względem góry.
Wychodzimy już z Muzeum Nauki. Muzeum Nauki i akwarium praktycznie zajęło nam cały dzień, więc musimy już wracać na statek. Właściwie mieliśmy już tylko kilkanaście minut na podziwianie ze statku Walencji i będziemy odbijać już do Barcelony. Ostatni rzut oka na port i akwarium. Przy wypłynięciu mamy nastrojową muzykę. Niektóre sale w pewnych godzinach są całkowicie puste, więc można sobie potrenować na fortepianie, co syn wziął sobie do serca i gra.
Ukłon. A wstań.
Jeszcze ostatnie nagrania pustej sali restauracyjnej tuż przed kolacją i zaraz wchodzimy na kolację. Dzisiaj będzie włoski wieczór i kelnerzy będą się popisywać swoimi zdolnościami.
When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. There's a C'è una luna mezzo mare, mamma mia, mamma mia.
Do Barcelony przypłynęliśmy po ósmej. Port odległy jest od centrum miasta jakieś piętnaście minut drogi piechotą, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy brali taksówek. Barcelonę znamy dosyć dobrze, ponieważ co roku przyjeżdżamy tutaj na wakacje. Stwierdziliśmy, że przejdziemy się tylko na La Ramblę, główną ulicę spacerową w Barcelonie. Odwiedzimy nasz ulubiony targ warzywny i z owocami, przepyszne słodkości, czekoladki oraz owoce są tutaj. Córka zaprosiła nas na sangrię przy tej głównej ulicy spacerowej La Rambla. Spędziliśmy tutaj sobie spokojnie pół godzinki, odpoczywając, ciesząc się słońcem i podziwiając piękne kamieniczki w Barcelonie. Właściwie nie byliśmy długo, rozprostowaliśmy tylko nogi, Barcelonę znamy dobrze i wróciliśmy na statek po kilku godzinach. Jutro już będziemy we Francji, w Marsylii. Będzie to ostatni już port i w tym porcie będziemy już wyokrętowywać się. Pogoda w Marsylii nie była zbyt ciekawa. Na szczęście po godzince płynięcia już była lepsza, a przed południem pogoda była całkiem dobra. Idziemy teraz na górę do jednego z najsłynniejszych kościołów w Marsylii. Właściwie jest to bazylika. Jej początek sięga aż trzynastego wieku. Kaplica z wysoką wieżą, która poświęcona była Marii, nazwanej przez mieszkańców miasta Dobrą Matką, w intencji szczęśliwych powrotów marynarzy marsylskich do domów. Po drodze na górę mijamy czołg armii amerykańskiej z drugiej wojny światowej. Góra jest dosyć stroma i co jakiś czas zatrzymujemy się dla odpoczynku, ale przede wszystkim, żeby podziwiać przepiękne widoki. Takie tablice informacyjne są bardzo fajne i pomocne. Można sobie spędzić tutaj z piętnaście minut i popatrzeć, co jest co, oraz nauczyć się trochę historii miasta.
Bazylika jest wspaniała i robi olbrzymie wrażenie, zwłaszcza jeżeli ma się drona i można ją podziwiać z lotu ptaka. Ja niestety nie miałem. Nasz polski papież w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, Karol Wojtyła, modlił się w tym kościele. W tym kościele widać wpływy arabskie, czyli przekładanie białego kamienia z brązowym kamieniem. Marsylia ma osiemset tysięcy mieszkańców, czyli w przybliżeniu tyle co Kraków. Zrobiła na mnie bardzo ładne wrażenie. Być może dlatego, że szliśmy fajną turystyczną trasą, byliśmy w centrum. Jest to bardzo stare miasto, założone sześćset lat przed naszą erą. Na jednej z tych wysepek jest zamek d'If, gdzie było więzienie i przetrzymywany był hrabia Monte Cristo. Na koniec jeszcze przejście po Starym Mieście i będziemy powoli wracać do hotelu. Jutro będziemy wylatywać do Krakowa. Nasza podróż z Brazylii do Europy dobiega końca i mam nadzieję powtórzyć podróż statkiem, bo to jest jeden z ulubionych transportów mój, żony i całej rodziny. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.